Czy twój Pokémon jest koloru różowego albo fioletowego?
Nie jest.
Nie jest? Okej.
Czy twój Pokémon jest koloru szarego?
Ja bym powiedział, że nie, że ten według mnie to nie jest kolor szary. Czy na twoim Pokemonie można latać?
Nie, nie można latać. Czy twój Pokémon jest koloru niebieskiego?
Nie jest koloru niebieskiego. Czy twój Pokémon stoi na czterech nogach?
Tak, stoi na czterech nogach. Czy twój Pokémon jest legendą?
Nie. Powiem ci, że cztery mi zostały, a tobie?
Mi trochę więcej niż cztery.
Czy twój Pokémon jest koloru czerwonego?
Nie. Czy twój Pokémon jest koloru czerwonego? Zadam tak samo.
Też nie. Czy u twojego Pokemona głównym kolorem jest taki brązowy, taki, no po prostu brązowy, tak dominujący kolor?
Można powiedzieć, że bardziej dominuje. Czy twój Pokémon ma jakiś odcień fioletowy bądź też różowy?
Fioletowy, różowy, nie. Czy twój Pokémon jest legendą?
Jest.
Czyli czy mogę zgadnąć, jak chcę zgadnąć, czy twój Pokémon to Entei?
Oczywiście, że tak. Zgadłeś.
Oryginalne karty Pokémon? Zagranie w Minecraft? Tak, to możliwe! Na groundmon.pl bierz udział w turniejach i zgarniaj prawdziwe nagrody. Pobierz launcher z linku w opisie.